A na wyjeździe siedem cztery. Kamiński znowu do Bensona. Ten pod koszem zablokowany przez Ongendę.
Nawet tego zweryfikować.
Nie no, półkole jest owszem ważne, ale nie w każdej akcji należy korzystać z tej, z tej właściwości półkola, że tam nie ma faulów ofensywnych. Tymczasem, fauli ofensywnych, tymczasem Gady imponujący na razie pressing na piłce i na kluczowych zawodnikach.
Ale
Heurtel zablokowany przez Ongendę. Jakiś zasięg ma Kanadyjczyk, ale znalazł pozycję do rzutu i trafia za trzy punkty. Rzut jest niecelny.
nie.
Heurtel zbiera i się rozpędza. Minął tutaj Nelsona, jeszcze odgrywa do Abu, ale najmniejszy na boisku Miles zbiera. No Abu za trzy punkty, niesamowite. Jak to jest? Dobra zasłona Funderburka i jeszcze dla niego miejsce, już go nikt nie zatrzyma. D J gra tutaj swoją grę od początku. Przy Łączyńskim jest Petrasek, Benson w obronie, Funderburk, kto to zbierze? Mają piłkę Torunianie i pierwszy w kontrze Wiktor Gaddefors. On tam już chyba był. Dwa Funderburka przy dużej liczbie oddanych rzutów za trzy punkty. Niesamowite są to statystyki dwóch centrów. Gaddefors za trzy. Także on trafia. No to już jest święto. Zobaczmy, jak Kamiński jest zdeterminowany, żeby grać szybko. I to się opłaca. Heurtel wyprzedził Funderburka i Ongendę i trafia.
Kolejny raz łatwy punkt. Akcja na przełamanie y, graczy z Włocławka, no to niech Ongenda bierze taki rzut właśnie z, z, z obrońcą przed sobą.
Z... Gaddefors, dwóch graczy przy nim. Zagrał sam do końca. Wybrał dobrą stronę i trafia. No niesamowity jest Szwed. To jest prawdziwy M V P, prawdziwy szwedzki Rodman. Czasem znowu szukają gry przeciwko Funderburkowi. I Miles teraz z nim zagrał fantastycznie. Nelson z, z gry dzisiaj, ale teraz jeden rzut wolny trafiony. O, no, Petrasek to przechwycił i Nelson trafia. Ależ akcja. Ten obrońca dla Heurtela przygotowywany w tym tygodniu przez Anwil Włocławek. Poszedł pod kosz Gaddefors, co za podanie! Cóż za wyobrażenie!
Prowadzą dwoma punktami.
Jest Nelson, za trzy na prowadzenie! Turnera na razie zespół Anwilu. Jeszcze raz Nelson, ależ tutaj odskoczył Heurtel i jeszcze jedna trójka. Luke Nelson dzisiaj niszczy drużynę z Torunia. Cztery punkty do odrobienia, ale dwie minuty jeszcze. Ależ uciekł od błędu Michalak i Petrasek. Podwojenie od Nelsona, który ma wolną pozycję i trafia za trzy punkty. Nie od Nelsona. Panowie Torunianie, na pewno dzisiaj dwadzieścia dwa punkty, z czego dwadzieścia w czwartej kwarcie i dogrywce.